Siemanko, witajcie na kanale. Dzisiaj szybka wyprawa na Kai Bay Waterfall. Zaczynamy od popsikania się mugą na owady i inne gady. I tutaj się na tym parkingu zostawia motorek przed wejściem na Kai Bay Waterfall Pani się płaci 40 bahtów i można zostawić motorek na cały dzień to By walk about 15 minutes or 20 minutes, like this e... 40 baht for one person I have this one or this? Oh, this is better okay. uh, No have more, No. Oh, maybe. Okay. Uh. Okay. That's all I have. Or maybe. Okay, kap. Oh. Kapu. That's good. Okay. Okay, thank you. I wchodzimy sobie do takiej szybkiej dżungli. Zobaczymy, może nikogo tam nie będzie. Ostatnio jak tam byliśmy, to nikogo nie było, ale może ktoś będzie, bo tam jest dosyć mały ten wodospad. Chociaż zależy pewnie od pory dnia. No i od naszego szczęścia, czy ktoś tam będzie, czy nie. O. Ale fajna jest wycieczka, bo nie jest zbyt długa, a dosyć się idzie ciekawym szlakiem, taką właśnie typową dżunglą, trochę pod górkę, ale raczej. Większości ludzi nie powinno to sprawić problemów. Chyba, że ktoś się brzydzi dżungli i robactwa, no to wtedy może mu to sprawić problem. Bardzo blisko można dojechać sobie motorkiem, zostawiacie parking na parkingu. I tutaj już idziemy sobie do dżungli. Jeszcze też na GoPro, które Kupiłem od Wojtka, link do kanału Wojtka zobaczycie u dołu. Pozdrowienia też dla Ryszarda Kobiaka, on jest zawsze fanem naszych vlogów z Tajlandii, więc specjalnie dla niego nagrywamy ten. Pozdro Ryszard, postaram się, żeby tego więcej było, ale na razie masz taki wodospadzik. O i idziemy takim kamienistym szlakiem. Tak, jak Wam mówiłem, myśmy jak ostatnio szli, to byliśmy sami, a ewentualnie można tam posiedzieć, bo dużo ludzi tam wchodzi na chwilę. Posiedzą sobie na przykład 15 minut i idą, bo tam za bardzo nie ma co robić. A jak ktoś sobie chillować chce sam, to wystarczy poczekać. Ludzie się znudzą i pójdą i możemy sobie jakieś zdjęcia porobić, czy popływać sami w wodospadzie. Tymczasem trzeba uważać tutaj pod nogi. O. Dajesz radę? Tak, tylko pamiętam o tym pająku tam O, są też takie liny Poprzywiązywane Martynie przypomniał się Z zeszłego roku to był taki wielki pająk na takiej wielkiej sieci Gdzieś taki powiedzmy jak dłoń I powiem wam, że nie do końca chciała ze mną iść Ale Udało się ją namówić Mam nadzieję, że nie będzie tego żałować. O, jakiś pan tam harka. Wyharkał się. Robactwo? Nie wiem. Czy liany? Patrzcie, tu macie takie zwisają. O, fajnie to wygląda. Zawsze mi się to kojarzyło z filmami o Indiana Jonesie. Takie zwisające liany. I mniej więcej taką właśnie drogą sobie idziemy. Około chyba 10 minut. No, już wiadomo, że nie będziemy sami, bo ktoś tam przed nami idzie. Ale najwyżej wypijemy sobie browarka, posiedzimy i jakoś to będzie. Z drugiej strony, sami wiecie, że jak są jakieś atrakcje. Które są oznaczone na mapach Google, mają opinie jakieś wystawione No to jest bardzo małe prawdopodobieństwo, żebyśmy byli na nich sami Ale można próbować Zarąbisty widok I naprawdę jest fajne to, że ta ścieżka jest taka można powiedzieć, że gęsta, więc faktycznie trochę ma się wrażenie, że jesteśmy w dżungli. Nie tak jak w przypadku wycieczki, co byliśmy w zeszłym roku. Macie film na kanale, też będzie link do wodospadu kląk Prawo. To tam się już idzie takimi wydepta, wydep, wydeptanymi ścieżkami, powiedzmy przez Park Narodowy. I tam to jest przystosowane pod Park Narodowy. Więc to już jest inny trochę typ wycieczki. I tam u dołu. Jest taka rzeczka, ona w sumie płynie z tego wodospadu. Zaraz sobie to zobaczycie, jak dojdziemy dalej, bo będzie można sobie do niej wejść. Co, oczywiście, nagramy. Wyprawa jak w Indiana Jonesie. Jak to mówią w poradnikach tajskich, Not for old people. Okej, okay, jesteśmy na dole, no to wejdę po to Tutaj już zaczynają coraz fajniejsze widoki, tam już będziemy się po skałach wspinać praktycznie, już na wodospad No właśnie tak mi się coś kojarzy, ale... To jest początek tego wodospadu. Tam jeszcze chyba właśnie była droga górą, ale będzie. Uważaj, bo jest ślisko na tych kamieniach. Albo nie? No to się chyba tam szło górą, ale. Idziemy, zobaczymy. Tak, to już jest tu Martins, tylko że ta się da się górą przejść, tędy się da przejść jeszcze, tam trzeba iść w tamtą stronę, albo wejść tu wodą. Mamy już wodospad nasz, tylko poszliśmy inną drogą, ale damy radę. Tamtędy trzeba iść. O, tu będzie ścieżka, tu macie takie kamyczki, strumyczki, można sobie siedzieć i chillować. A tam u góry jest ten wodospad Gdzie się właśnie Martin spina Zaraz zobaczycie Lara Croft już tam wskoczyła o, Jest tu naprawdę fajny klimat Wycieczka na 10 minut Naprawdę fajny Wodospad Tu jest taki u dołu strumyczek. Te rurki to jest jakaś tam woda Chyba do jakiejś kawiarni, która jest u góry Ale tam nie byliśmy I Tu się trzeba wspinać na polinie jedna ręka w, taty, w druga o! tak jest, zmieniamy się. O i tak to właśnie wygląda. Mało tu jest przestrzeni, ale Damy radę, nas włożę do wody, bo już się spoczyłem. No, mm -hmm. Mm -hmm. Widzisz, o, to tam, no tam dalej pójdziemy to No. Jesteśmy na Wodospadzie. Firmowa koszulka jest. Zaraz wchodzę do wody. Z tego co wiem, to była zarobiście zimna, ale zaraz sobie to w GoPro nagramy. Zobaczycie. <gry> I tak sobie można teraz pływać w tym wodospadzie. Akurat spoko, bo. Z nami tutaj są na razie tylko trzy osoby, zresztą ludzie się w miarę wymieniają tutaj, więc można przyjść i sobie pocilować, odpocząć. Patrzcie jaki fajny wodospad, naprawdę fajnie wygląda Szybka, przyjemna wycieczka Woda orzeźwiająca, akurat po tej wspinaczce można się ochłodzić Idę jeszcze tam Będę sobie umięcił Minęło 15 minut, zostaliśmy sami nad tym wodospadem, także wystarczy chwilę poczekać i można sobie potem poczylować z piweczkiem. Jak widzicie, jest tutaj, gdzie się wyciszyć, odpocząć od tego wszystkiego w jakiś sposób, a taka też jest, taki też jest cel urlopu. Jeszcze ostatni rzut na wodospad, bez piweczka. Na dzisiaj to tyle, mam nadzieję, że vlog się podobał. Pozdrowienia dla Ryszarda, mam nadzieję, że Ci się podobał vlog, jeżeli jesteś pierwszy raz na kanale zostaw suba, jeżeli chcecie więcej takich treści dajcie znać, na dzisiaj to tyle, trzymajcie się, zdrowko!